Cześć. Przedstawiam Wam mój nowy zakup do garażu. Jest nim tokarka. Tokarka firmy Fischer. Została ona przywieziona z Niemiec, wręcz wyjęta z kontenera od Niemca. Jest to stara konstrukcja, stara tokarka, ale myślę, że jeszcze będzie służyć i to bardzo, bardzo długo. Z tego względu, że luzów ona tutaj nie ma, wszystko w niej działa, posuwy, wszystko. Też ona ma możliwość toczenia gwintów. Tu taką tabelkę do ustawiania posuwów. Ta tokarka została dopiero postawiona, czy wstawiona do tego garażu. Jeszcze nawet nie została przymocowana. Trzeba będzie właśnie jakieś maty podłożyć gumowe pod nią, przymocować się do podłoża, żeby się nie ruszała. Ta tokarka przyjechała też tutaj bez paska. Nie miała tego paska napędowego. Ten pasek sam go zamontowałem. Żeby ten pasek założyć, trzeba było całą tą przekładnię rozebrać, żeby go włożyć. Oryginalnie prawdopodobnie był pasek skórzany z jakoś klamrą. Był spięty, zamknięty. Nasmarowałem ją całą olejem. Już korozja pojawiała się na wszystkich tych elementach. Do tokarki mam jeszcze tutaj dwa, te, dwa wrzeciona. Może pokażę, jak ona działa. Uruchomię ją. Jest włączona. Też ma posuw automatyczny. Próbowałem coś, coś tu już na niej toczyć. Także da się.
Jak ktoś może zna taką tokarkę, to może powie, z którego ona jest roku. Bo tutaj ogólnie na żadnej tabliczce nie mogłem nic znaleźć roku produkcji. Też potrzebuję do niej kilka części. Tu na przykład to śruba do iMac'a. Ma ona tutaj dosyć spory luz. Ktoś tu coś kombinował, się dał nakrętki. Trzeba było też jakąś podziałkę zamontować, żeby wiedzieć, na jaką głębokość się toczy. Tutaj jest konik. Ta tokarka nie jest duża. Ma jakieś tu chyba dziewięćdziesiąt centymetrów robocze. Można na taką długość toczyć. No ale na moje potrzeby będzie wystarczająca. Będzie można coś zawsze na niej zrobić. Też pieniądze, które za nią zapłaciłem, to są dosyć śmieszne, bo ona kosztowała tyle, co cena złomu plus, plus koszty transportu przywiezienia jej z Niemiec. Także dzięki za oglądanie i pozdrawiam wszystkich. Cześć.